Jacek Gniadek, werbista z Santiago de Chile. Zapraszam na kolejny odcinek audycji Okiem Misjonarza spod chilijskiej Kordyliery, misje i ekonomia. Szczęść Boże, buenos dias. Zapraszam na kolejny odcinek audycji Okiem Misjonarza. Dzisiejszy odcinek zaczniemy od wieści z Polski, gdzie nie milkną echa wywiadu Bogdana Rymanowskiego z ekspertką od technologii żywności i żywienia. Nie interesuje nas treść wywiadu, a kwestia wolności słowa. Później przeniesiemy się do Ameryki Południowej, aby zobaczyć rozwój libertariańskich idei. Następnie zastanowimy się, czy kaznodzieja może głosić nie swoje kazania i czy może korzystać ze sztucznej inteligencji. A na zakończenie krótki komentarz do dzisiejszej Ewangelii. Od publikacji wywiadu Bogdana Rymanowskiego z profesor Grażyną Cichosz minęły już ponad 2 tygodnie, a echa rozmowy nie milkną. Sytuację rozgrzał na nowo Newsweek okładką ze stwierdzeniem brednie u Rymanowskiego. W normalnym świecie konsument sam podejmuje swobodnie decyzję o tym, które produkty kupować. Nie oglądałem wywiadu, tylko fragment na platformie X. Nigdy w życiu nie kupiłem Newsweeka. A dlaczego taka okładka? Wychodzi na to, że ludzie przestali chyba czytać Newsweeka. Oto garść statystyk dotyczących kanałów Rymanowskiego i Newsweeka na YouTubie. Suma wyświetleń: Rymanowski 76 milionów, a Newsweek 8 milionów. Liczba subskrypcji: Rymanowski 455 tysięcy, a Newsweek 27. Średnia liczba odsłon w roku 2025: Rymanowski 250 tysięcy, a Newsweek 16. A tak przy okazji Ludwig von Mises, austriacki ekonomista, nazywał wolny rynek demokracją konsumentów, gdyż codziennie ma tu miejsce głosowanie za pomocą ich pieniędzy na preferowane towary i usługi. Kupując lub wstrzymując się od zakupu, konsumenci decydują o sukcesie lub porażce producentów. Wybierają w ten sposób tych przedsiębiorców, którzy najlepiej zaspokoili ich potrzeby, a odbierają środki produkcji tym, którzy nie wiedzą, jak im najlepiej służyć. Człowiek na wolnym rynku jest wolny i może dokonywać wyborów, nie kierując się tylko czynnikiem ekonomicznym. Może kierować się na przykład względami moralnymi. Ale nie istnieje również coś takiego jak pełna suwerenność konsumenta. Murray Rothbard, uczeń Misesa, twierdził, że w całkowicie wolnym społeczeństwie każda jednostka jest suwerenem wobec swojej własnej osoby oraz mienia i korzysta z suwerenności osobistej.
Konsumenci nie mają władzy, aby zmusić producentów do wykonywania konkretnych prac i zawodów. Człowiek jest w pełni wolny, aby przeciwstawić się upodobaniom konsumentów, na przykład nie sprzedając dóbr lub usług tym, wobec których ma zastrzeżenie natury moralnej, ale musi być gotowy, aby zrezygnować z zysku, jaki mógłby uzyskać z takiego przedsięwzięcia. Na kanale Zero na pytanie, czy Bogdan Rymanowski miał prawo zaprosić profesor Cichosz na wywiad, Tomasz Wróblewski, prezes Warsaw Enterprise Institute, powiedział, cytat: Moim zdaniem powinien i to powinien być obowiązek każdego dziennikarza. I dodał: i uważam, że nie ma lepszego sposobu na dialog społeczny niż dopuszczanie każdego nawet z najbardziej absurdalnymi teoriami. Koniec cytatu. Od ponad roku jestem w Chile i widzę, jak Ameryka Południowa zmienia się na moich oczach. W Chile mamy kampanię wyborczą. Johannes Kaiser jest kandydatem na prezydenta Chile z ramienia Narodowej Partii Libertariańskiej. Jego notowania każdego tygodnia idą w górę i ma realne szanse na wejście do drugiej tury z Jeanette Jarą z Komunistycznej Partii Chile. Jara, podobnie jak obecny prezydent Gabriel Boric, popiera zmiany prawne za liberalizacją aborcji do 14 tygodnia na życzenie finansowanej z budżetu. Natomiast żona Kaisera, Yvette Avaria, która wspiera męża i podziela jego libertariańskie przekonania, mówi, cytat: Kobieta, która dokonała aborcji, jest ofiarą feminazizmu. Koniec cytatu. A w sąsiedniej Argentynie, gdzie Javier Milei wygrał wybory uzupełniające i będzie miał teraz ponad 100 miejsc w Izbie Deputowanych, która ma łącznie 257 miejsc. Wcześniej Milei miał tylko 37 deputowanych. Możemy więc spodziewać się zmiany prawa aborcyjnego, które obecnie zezwala na przerwanie ciąży do 14 tygodnia na życzenie. Pablo Muñoz Iturrieta, argentyński pisarz i filozof polityczny, na drugi dzień po wyborach napisał, że wolnego rynku nie można sprowadzić do obniżenia podatków i przypomniał, że kultura jest ważniejsza od polityki. Milei nie tylko to rozumie, ale ma także solidne zaplecze w postaci Fundacji Faro, na czele której stoi Agustin Laje, libertariański pisarz, który dba o to, aby uniknąć tego, co wydarzyło się w Chile i w innych krajach, gdzie poprawa gospodarki nie wystarczyła, a lewica ostatecznie powróciła do władzy. Po wyborach zapewnił, że libertarianizm w Argentynie musi dalej skupić się na walce kulturowej, a Milei jest dalej prezydentem pro-life i debata w sprawie uchylenia ustawy aborcyjnej powróci po zbudowaniu większości parlamentarnej.
Zmienia się nie tylko Ameryka Południowa, ale zmienia się także świat. W ubiegłym tygodniu Zohran Mamdani wygrał w wyborach na burmistrza Nowego Jorku. To triumf socjalizmu. W kampanii opowiadał się za darmową komunikacją miejską, zamrożeniem cen najmu, popiera podniesienie godzinowej płacy minimalnej do poziomu $30 do roku 2030. Natomiast w Chile, gdzie mamy teraz kampanię wyborczą, Johannes Kaiser o kandydatce z partii komunistycznej mówi, cytat: Jest osobą bardzo sympatyczną, ale nadal jest kandydatką marksizmu-leninizmu, który zamordował ponad 100 milionów ludzi na świecie. Koniec cytatu. A w Argentynie Javier Milei, pierwszy libertariański prezydent na świecie, tak mówi o socjalistach. Cytat. Socjaliści to idioci albo łajdacy, albo nie rozumieją ekonomii, albo wiedzą i kłamią. Koniec cytatu. A teraz przenosimy się znowu do Polski. Pytanie o teologiczną i moralną stronę głoszenia kazań przygotowanych przez czat GPT czy inne modele sztucznej inteligencji nieustannie powraca. Pisze ksiądz Andrzej Draguła w artykule pod tytułem Kaznodzieje złodzieje w czasach sztucznej inteligencji. Autor pisze, cytat: Biskup Hippony miał swoją teorię na temat wygłaszania cudzych kazań. I co ciekawe, zapewne ku zgorszeniu wielu współczesnych homiletów nie odrzucał takiej praktyki jako nagannej. Przeciwnie, uważał, że w niektórych sytuacjach jest ona bardzo dobrym wyjściem. Złodziejami Słowa Bożego według świętego Augustyna są ci kaznodzieje, którzy przemawiając dobrze, żyją źle, którzy pragną uchodzić za dobrych, wykładając naukę Bożą, gdy w istocie rzeczy są złymi. Koniec cytatu. Na zakończenie autor pisze, cytat: Nie znaczy to jednak, że ten, kto się posługuje sztuczną inteligencją w fazie twórczej przygotowania kazania, nie może działać pod natchnieniem Ducha Świętego. Może, skoro Duch Święty może nam podpowiedzieć, co mamy mówić, to również dobrze może nam podpowiedzieć, o co mamy pytać, jak formułować polecenia, jakie poszukiwania przeprowadzić, korzystając z większej sprawności poszukiwawczej niż ta, którą posiada nasz umysł. To, na co potrzebowalibyśmy czasami kilku godzin pracy w paru bibliotekach, czat GPT załatwi w kilkadziesiąt sekund. Koniec cytatu. No, zupełnie się z tym zgadzam. Kiedy po raz pierwszy wyjechałem do Afryki w 1988 roku, zabrałem ze sobą tylko kilka książek do walizki. Święcenia kapłańskie miałem w 1995 roku. Śmieję się, że był to rocznik Windowsa 95. Kupiłem wtedy pierwsze Pismo Święte z komentarzami na CD.
Dzisiaj wystarczy mi laptop i komórka. Internet jest już wszędzie na misjach. Pisząc pracę magisterską spędziłem wiele godzin w bibliotece. Doktorat napisałem bez wychodzenia do biblioteki. Licencjat z afrykanistyki na UNISA, na Uniwersytecie w Pretorii w południowej Afryce 20 lat temu zrobiłem bez chodzenia na uczelnię. Dzisiaj używam internetu i sztucznej inteligencji. To tylko narzędzia. A tak przy okazji, gdyż autor porusza też kwestię własności intelektualnej. Ochroną prawną mogą być objęte tylko dotykalne, rzadkie zasoby i tylko takie mogą stanowić własność poszczególnych jednostek. Dzisiejsza koncepcja własności intelektualnej narusza w gruncie rzeczy wolność innych ludzi do użycia przez nich ich materialnej własności tak, jak oni uznają to za stosowne. Własność intelektualna, gdybyśmy chcieli być konsekwentni w stosowaniu tego prawa, doprowadziłaby do katastrofy. Wystarczy sobie tylko wyobrazić sytuację, gdyby funkcjonowała w czasach wynalezienia np. druku. W zasadach ekonomii Saifedean Ammous, palestyńsko-jordański ekonomista i zwolennik bitcoina, pisze, cytat: Idee to jedyne produktywne aktywa, które nie są rzadkie. W miarę jak spadają ceny technologii i łączności, powielanie produktywnych idei staje się łatwiejsze i tańsze. Im tańsze rozpowszechnianie i kopiowanie produktywnych idei, tym bardziej produktywny staje się świat. Prawo własności intelektualnej powoduje wzrost kosztów transferu idei. A później dodaje: można tylko snuć domysły na temat tego, o ile bardziej twórcza i produktywna byłaby ludzkość, gdyby wszystkie książki na świecie były dostępne w internecie za darmo. Koniec cytatu. A teraz na zakończenie fragment Ewangelii według świętego Jana na dzisiejszą niedzielę. Powiedzieli do niego Żydzi: 46 lat budowano tę świątynię, a ty ją wzniesiesz w przeciągu 3 dni. On zaś mówił o świątyni swego ciała. I mój krótki komentarz. Kiedy mówimy o świątyni, świat myśli o katedrach. Uczeń Chrystusa myśli przede wszystkim o swoim wnętrzu. To właśnie tutaj spotyka Boga na codziennej modlitwie i robi wszystko, co w jego mocy, aby uczynić je miejscem mieszkania godnym dla Niego. Dziękuję za uwagę, zapraszam za tydzień na następny odcinek. Linki do artykułów jak zwykle pod nagraniem na YouTubie. Szczęść Boże, adios.